Słuchajcie, Czesław Mozil jest, zgodnie z obietnicą. Cześć Czesław.
Cześć, cześć, bardzo mi miło.
Jak się masz?
Cześć.
Słuchaj, jak żyjesz, czy jesteś zdrowy? To pierwsze pytanie.
Dzięki, jestem zdrowy, mimo że mam nadzieję, że bardzo dużo chodzę do, do, do takiego sklepu o nazwie Biedronka i tam wszystkie panie przy kasie e, zaczynają się martwić, jeżeli nie byłem co najmniej jeden dzień po wino. Więc e, <laughs>
Słuchaj, ja mam teraz, koło mnie, to się, to się śmiejemy, ale koło mnie stoi trzylitrowy karton wina z Biedronki, więc ja to rozumiem.
no, no to właśnie i, i świetne wina i w świetnej cenie.
<laughs> To prawda, to prawda. Zrobiliśmy reklamę, słuchaj, mam nadzieję, że Biedronka nas zasponsoruje za to. Eee, <laughs> ale wiem, że no tak, tak jak wszyscy artyści, no to nie był dla ciebie łatwy okres pewno, prawda? I musiałeś jednak się nagimnastykować, żeby jakoś odnaleźć się w tej rzeczywistości e, covidowej.
Tak, tak. I, i, i też... Yy, I też nie ukrywam, no, to jest bardzo różnie. Ja, ja, ja w, w teorii nie, nie powinienem narzekać na swoją sytuację, ale był moment, ja, dla mnie ten pierwszy lockdown był w, według mnie taki naj, najtrudniejszy, bo wtedy ten strach był y, y, ogromny i, i czarne myśli, i koniec świata i, i co to, co to będzie.
Mhm.
Nie zmienia faktu, że jak już otworzy, otworzono, to mój menadżer zapytał mnie, to co, gramy obojętnie jak, po prostu gramy. Mieliśmy taką potrzebę, żeby wyjechać z domu, mimo że nie ukrywam, że z Dorotą ta pandemia nam strasznie służyła, bo, bo, bo mamy znowu chyba trzy czy cztery pary znajomych, którzy się podczas tej pandemii rozwi- rozwiodły, więc, więc yy, ale, ale dodam, że, że yy, więc zrobiliśmy wszystko, żeby grać od czerwca do, do października i, i, a okazuje się, że bardziej by się opłacało, gdybym ja nie grał koncertów, mój menadżer nic nie robił, mój świetlik się nie przebranżowił, bo kolega zaczął składać rowery w Decathlonie, a, a realizator dźwięku fantastycznie też, oba bardzo, bardzo zdolni, on został, on, on się przebranżowił na, na, na ochroniarza takiego nocnego.
Tak. Mhm. Okej.
I, i widzisz, a okazuje się, że najlepiej by było, gdyby nikt z nas nic nie robił, bo wtedy by algorytmy tych wszystkich, według mnie bardzo, czasami bardzo po- pomocnych, ale jednak e, nie wszyscy, nie wszyscy ci, którzy byli w potrzebie, dostali, dostali, e, dostali taką po, potrzebę i okazuje się, że gdybyśmy nic nie robili, to mógłbym bardzo dużą kwotę, kwotę taką rozsądną jakby dostać od, od państwa dla całej mojej ekipy.
Mhm. Okej.
Ale widzisz, idioci <laughs> pracowali ile się dało, żeby potem się nie załapać na żadną tarczę. No.
Tarcze, no właśnie, to słynne tarcze. Yy, ale to ciekawe, co mówisz, bo wiesz, bo z kolei wielu artystów i artystek, z tego co wiem, zwłaszcza z górnej półki, no to jednak się załapało i tam sobie dali radę nieźle i wyciągnęli trochę tych pieniędzy. Zresztą były te skandale i awantury o to. Yy.
Dokładnie, dokładnie tak i, i nie będę Naprawdę nie chcę przeklinać na kolegów niektórych z swojej branży, ale nie wszyscy zrobili to, zrobili to według algorytmu, który był fatalny i przez to y, cała nasza branża, udało się znowu y, naszemu ministrowi kultury po prostu takim stryczkiem spowodować, że cała branża artystyczna się pokłóciła, a jeszcze normalny Kowalski, wcale się nie dziwię, mógł złapać lekki wkurw, bo myślę sobie, co to za kwoty w ogóle, bo to też yy, yy, czasami to było wszystko bardzo usprawiedliwione, a u niektórych jestem przekonany, że nie było, tak bym to powiedział.
Właśnie. Mhm. No wiem, wiem, nawet właśnie, wiesz co, rozmawialiśmy tydzień temu z y, taką osobą, która trochę siedzi w branży muzycznej, ale właśnie w takim niższym szczeblu gdzieś tam sobie y, i mówiła, że y, osoby, które dostawały czasami bardzo dużo dofinansowania, swoim tam właśnie, tak jak ty mówisz, czy świetlikom, czy, czy, czy dźwiękowcom przekazywali jakieś kwoty, wiesz, rzędu pięćset złotych, rzędu coś, no jakieś takie żenujące, wiesz, y, y, no żenujące, no kwoty.
To jest, to jest, to jest, to jest straszne i mam nadzieję, że kiedyś będzie, będzie mm, wyjdzie to na jaw, co i jak, bo w tej branży to trudno, rzeczy nie, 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 nie uciekają i mam nadzieję, że będzie lista tych, którzy po prostu zachowali się skurwysyńsko, a wiem, że niektórzy tak.
Oby. Mm. Ja, ja też mam taką nadzieję oczywiście. Um, zacząłeś mówić o tym, właśnie miałem cię o to zapytać, o to, y, o twoją Dorotę, oczywiście, którą pozdrów ode mnie ciepło, ale...
Tak? Pozdrawiam, siedzi obok.
<laughs>
I, i, i Dorota, Dorota pisze mi wywiad, bo, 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 bo nie potrafię sam, więc dzisiaj cały dzień po prostu siedzi mi pomaga.
My, my, myślałem, że powiesz, że cię pilnuję, żebyś, żebyś nie powiedział niczego nie, nie, nieprawdziwego.
O nie, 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 to, to, to w ogóle myślę, że to, tutaj Dorota ma za późno, ale, ale, ale ma całkowite zaufanie, więc no.
Dobrze. No właśnie chciałem zapytać, bo, bo to, to ciekawe, co powiedziałeś, bo dużo par y, przechodziło różne etapy podczas tego zamknięcia, prawda, kiedy się ze sobą nagle jest dwadzieścia cztery na siedem. Ja nie wiem, czy Dorota była też cały czas w domu, ale, ale pewno więcej niż zwykle, tak czy owak. Y, ty na pewno więcej niż zwykle.
Tak.
I, i tak jak mówisz, no część par tam pewno twoich znajomych się nawet rozwiodła, część się pokłóciła, część, część przeszła to bardzo dobrze. Zastanawiam się, w czym tkwi właśnie ten sukces i ten sekret tego, wiesz, tego szczęśliwego przejścia przez zamknięcie covidowe.
Tak. Znaczy ja też nie, nie powiem, że yy, ja, ja też zgaduję, tutaj siedzi Dorota obok, ale ja byłem też momentami nieznośny w tych momentach takich, gdzie panikuję i myślę o przyszłości naszej rodziny i, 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 i że te takie typowe lęki, czy, czy dasz radę po prostu, nie wiem, zachować się męsko i, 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 i nie wiem, i utrzymać zimną krew.
Mhm.
Ale, ale zauważyliśmy jedną rzecz i naprawdę to dużo par <laughs> ludzie po prostu zauważyli teraz jak pandemia, gdzie musieli być w domu, czy to było zdalne sterowanie, czy po prostu byli zmuszeni, to nagle dużo w związku funkcjonuje, że ktoś wychodzi z domu, widują się wieczorem, może też, też są, też są, są dzieci, gdzie nie ma, nie ma tyle czasu na rozmowy i, i kluczem chyba tutaj, że po prostu ludzie nie rozmawiają ze sobą.
Tak. Mhm.
Tak mi się wydaje, no nie chcę dać mądrze się, ale ja mam poczucie, że z Dorotą mogę rozmawiać o wszystkim, więc, więc w tym, w tym sensie, że, że to, mamy taką, mamy taką słabość oboje, że lubimy, nie wiem, lubimy te same filmy, ale w tym to i lubimy strasznie trudne, ciężkie filmy takich, z, z tych z takich studyjnych kin do po prostu do, do oglądania Rambo ponownie, albo Best of the Best, albo wszystkie kiczowate filmy lat osiemdziesiątych i to też nam sprawia frajdę.
Mhm. Mhm.
Głupie komedie, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Naprawdę mm, lubimy ze sobą spędzać czas, póki co, ale, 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 ale nie, mam, nie mamy poczucia, że, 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 że musi być ten dialog cały czas i czasami może być cicho w mieszkaniu przez pięć godzin i nikt nie ma z tym problemu.
To, to absolutnie, to jest bardzo ważne, co mówisz, bo też często takim właśnie ta potrzeba mówienia bierze się z potrzeby tak naprawdę zagadania ciszy, a nie z potrzeby rozmawiania, nie? I to jest wtedy chyba jest niebezpiecznie.
Tak mi się wydaje. Hmm?
Ale to, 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 to super, co mówisz i cieszę się oczywiście, że, że, że wam się, że wam nie zaszkodziła, że tak powiem, ta trudna sytuacja. Ale też ty przecież jesteś też, ja nie wiem, czy nadal jesteś, ale zgaduję, że nadal jesteś właścicielem dwóch restauracji.
Jest to nie, tylko, ja byłem, ja byłem tylko jednej, więc na pewno, ale wiesz co, tak, tak wyszło, że, że sprzedaliśmy ją właśnie, no my, my podczas pandemii no, nie daliśmy radę, i, ale mamy nadzieję, że ona przy, jest dobry, je, widzę, czuję, że, że jest w dobrych rękach, ale też przyznam, że prowadzenie, jak się jest muzykiem i prowadzenie albo będąc częścią takiego biznesu, to, to, to też człowiek się uczy takich rzeczy, że nie, że nie wszystko się potrafi, więc bardzo szanuję restauratorów, którzy mimo tej pandemii dadzą radę, a naprawdę niektóre historie, które słyszymy z branży, to są naprawdę straszne i, i nawet ludzie, którzy przez lata, przez lata budowali jakiś tam, nie wiem, jakiś do, do, dobytek, ale dobytek w tym sensie, że nie mówię tutaj o, o bogactwie, tylko jednak, że się inwestowało w następną restaurację.
Aha. Tak. Mm. Mhm. Tak, tak.
No, tylko nikt nie, nie przewidział, co się wydarzyło i, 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 i boli mnie, jak czytam na, na różnych forach, że, że, że ktoś się może cieszyć upadkiem takich rzeczy, jak właśnie te prywatne biznesy. Bo ja jestem ostatni od jakichś tam antyszczepionkowców i jak się mówię, wczoraj się szczepiłem, i płaskoziemców, ale, ale jednak ta pandemia, no może niektóre rzeczy można było zrobić inaczej, ale też nie, nie mam pretensji, bo przecież nikt cały czas nie wie, z czym mamy do czynienia tak naprawdę.
No to trochę prawda i rzeczywiście ta branża gastronomiczna odczuła to bardzo mocno. Ja też zawsze mówię, że pewna część tej branży, czyli oczywiście kluby nocne, no to są zamknięte właściwie cały czas od marca ubiegłego roku i nikt nawet nie myśli jeszcze o otwieraniu, więc one rzeczywiście odczuły to, a mówię o nich dlatego, że dla mnie one są bliskie, więc
Tak. Tak. Pewnie. I jeszcze dodam, że jeżeli, jeżeli nie ma się wakacji czynszowych, powiedzmy od miasta, prawda, jak się wynajmuje powiedzmy prywatny lokal, no to mało kogo stać płacić dwadzieścia tysięcy specjalnie w branży, wiesz, przez, przez rok, to, to jest abstrakcja totalna, dobrze wiemy.
tak, jasne. Absolutnie, absolutnie.
No.
Nawet z pomocą państwową, która coś tam czasami dawała, no to nie takie kwoty na pewno i to nie, nie, nikt nie jest w stanie tego udźwignąć, a jeszcze utrzymać pracowników, którzy, prawda, żeby, nie wiem, nie uciekli przez ten czas, nie musieli się przebranżowić, tak jak ty mówiłeś o swoich, prawda, tutaj kolegach, więc absolutnie to, to jest nie do, nie do utrzymania.
Tak, tak,
E, no właśnie, ale a propos, słuchaj, szykuje się powoli otwarcie.
tak.
E, e, jakieś masz już taki, że pierwsze co zrobisz, jak się otworzą, nie wiem, restauracje, puby, kluby, czy już masz jakiś plan, że lecicie gdzieś, nie wiem, szybko do Krakowa, albo że musicie wyjść do jakiegoś konkretnego miejsca.
Ja, ja, y, y, no, do Krakowa to, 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 to już planujemy. Ja kończę płytę u Marcina Borsa w Suchej Beskidzkiej, więc ja się cieszę też, że to się składa właśnie, z, z, że kończymy płytę, ona będzie na jesień, więc strasznie się jaram, ale na pewno już teraz w ogóle polecam, bo teraz na, na Brzeskiej, na bazarze, terenie bazar, Bazaru Różyckiego, mimo że ogródki są jeszcze niedozwolone w restauracjach, to otwiera się teraz siódmy, ósmy, dziewiąty, jest premiera Off Brzeskiej.
A, super. Mhm.
W ogóle strasznie fajny set D J-ski, mimo że ja się nie znam, ale w ogóle ci wyślę potem yy, yy, no, linka do, do wydarzenia, bo tam się szykuje bardzo fajna sprawa na, na tej stronie Wisły.
To ja kojarzę akurat, widziałem zapowiedź, nawet gdzieś mi mignęła na, na Facebooku, więc, więc wiem, o czym mówisz. To rzeczywiście ciekawe. E, e, to rzeczywiście ciekawe i...
Mhm. Tak, wyjdziemy, twoje pytanie, tak, wyjdziemy, cieszymy się niezmiernie do otwarcia siłowni i do otwarcia, no, browarów <laughs> wszelkich.
A, no, słuchaj, browar to ci wierzę, ale ty na siłownię tak chodzisz, tak regularnie?
Co, chodzę regularnie, regularnie naprawdę i też dodam, że nie widać to po mnie, ale jest to cały czas jakiś fakt, faktor motywujący i powiem, że gdyby, gdyby nie to, że mieliśmy bieżnię, mamy bieżnię u siebie w łazience, która naprawdę mam, nam dobrze na bani zrobiła i, i gdyby nie, gdybyśmy nie mieli tej, tej bieżni, to, to myślę, że byłoby o wiele gorzej.
Mhm. Jasne.
No, ale i tylko dodam, że jak się Jak się, no właśnie, jak się, jak, jak się tak człowiek żywi, to, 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 to co najmniej tak, to trzeba po prostu coś tam.
To trzeba. Ja to rozumiem, bo ja z kolei, wiesz, też trochę zasiedzana, trochę, trochę pochorobowo i też tak zacząłem ostatnio wychodzić, zmuszać się do chodzenia. Co prawda na razie jeszcze nie jestem w formie, więc sprawia mi to problem, ale zgadzam się, że niestety trzeba i, i denerwuję się, wkurwiam się rano, jak wstaję i wychodzę i deszcz czasami pada, ale mówię muszę, no bo, bo...
Tak. Tak, spacery, spacery.
No niestety, niestety, to jest tragedia. Um, ale właśnie, bo to jesteś też, ty masz podwójne obywatelstwo nadal, prawda? Masz też obywatelstwo Danii. Czy, czy na przykład stamtąd nie było jakiejś pomocy, czy na przykład stamtąd nie było jakiegoś wsparcia, czy rząd duński zapomniał o tobie?
Tak, tak. Wiesz co, w Danii to jest bardzo proste.
Aha.
Jak spędzasz więcej niż, to było tak powiedzieć, jak spędzasz więcej niż, niż sześć miesięcy poza, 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 poza Danią rocznie, to automatycznie stajesz się obywatelem, to się nazywa obywatel duński, ale pozagraniczny, więc płacisz też podatki nie w Danii już, dlatego też nie można mieszkać w Danii, powiedzmy, pracując w Polsce i nie płacić podatku tam.
Aha. Aha. A.
Więc ja, ja jestem poza system, systemem duńskim, co nie ukrywam, że, że znowu, więc, więc tak, tak to już jest.
Okej.
Jestem poza systemem duńskim, ale dodam a propos Danii, że jeszcze dzisiaj, bo dzisiaj został, dostałem linka, jest taki program, yy, yy, nazywa się Horyzont, yy, mówi o, o, o różnych sytuacjach, yy, sytuacjach yy, yy, na świecie i się dzisiaj rano po prostu wstałem o siódmej, oglądałem w słuchawkach i się popok- popłakałem. To mój kolega, dziennikarz, był, był wywiad z nim, ale tak naprawdę był, był, był reportaż po prostu o sytuacji osób L G B T Q plus, tak?
Mhm.
Jeżeli tam coś, po prostu oglądając w języku, tak nazwijmy to moim, tak?
Tak.
Czyli mój, mój język, mimo że się urodziłem, urodziłem w Polsce, to jest to duński, więc oglądać reportaż, który śledził też w ogóle, może znasz Lucjan Gaszyński, strasznie ciepła osoba, która wypowiadała się o, o swoim aktywizmie i, i po prostu rozbeczałem się, bo, bo coś innego być w Polsce i, i być w tym, w tym kurde, w amoku, pierdolcu tutaj, ale obejrzeć, jak kraj, w którym się wychowałeś, czyli ta Dania, mówi i opowiada historię po duńsku i, i, i nagle to, to brzmi, to, to, to brzmi strasznie, bo, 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 bo nagle widzisz, co inni o, o nas myślą tutaj.
Mhm.
Strasznie to było mocne, powiem ci.
Rozumiem to, wiesz co, też akurat śmiesznie jest to, że ja Jakoś też właśnie latem, kiedy było to rozluźnienie, też rozmawiałem z telewizją duńską, jakąś kopenhaską telewizją, bo byli tutaj, nakręci, kręcili jakiś materiał, przygotowali a propos pride'owego tam wydarzenia u nich oczywiście, natomiast chcieli też pokazać tą sytuację w Polsce.
Mhm. Mhm.
Więc rzeczywiście oni byli też bardzo przejęci tym, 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 tym co tutaj zobaczyli i jak, jak wiesz, ja zawsze, zawsze mówię, że podstawową rzeczą, którą się widzi różnicę między Polską, tak na pierwszy rzut oka, Polska, a na przykład Dania, czy tam w ogóle jakiś kraj otwarty bardziej, ale powiedzmy, że Dania, jest to, że w Polsce nie ma par jednopłciowych trzymających się za rękę na ulicy. I to jest, i to jest, jak się po raz pierwszy wyjedzie za granicę, ja pamiętam do dzisiaj mój pierwszy raz w Berlinie, kiedy po raz pierwszy wyjechałem za granicę i zobaczyłam dwóch facetów trzymających się za ręce na ulicy, to się prawie popłakałam, bo pomyślałam, że gdzieś tam na świecie może być normalnie, gdzieś tam na świecie może być przyjemnie.
Tak, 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 tak. Tak.
No ale to ma, zgadzam się z tobą, że ta perspektywa, jak widzisz, jak inni widzą ciebie z perspektywy, to może być czasami jeszcze bardziej dołujące i przerażające.
Tak, tak, to, to, to było mocne, nie ukrywam. No więc, ale, ale, ale znowu, momencik, jak, jak się, miałem przyjemność się spotkać, poczekaj, bo to teraz będę, bo, po, po, momencik, ale zawsze po, nie chcę mylić nazwiska, ale z aktywistą Bartem, tylko Staniszewskim, co,
Staszewskim.
tak, tak, już nie, po prostu napisałem, napisałem, że, że, że będę nosił teczkę, będę, będę kawę <laughs> robił, po prostu strasznie szanuję i spotkaliśmy się na piwie właśnie tutaj na, na, na warszawskiej Pradze i, i ten pozytyw, pozytywizm, który, który ma, jest strasznie znowu budujący, tak bym to powiedział.
Tak, z Bartem się znamy, zresztą też był u nas gościem kiedyś tutaj w programie, ale też znamy się i poza tym, więc, więc wiem, o czym mówisz i, i wiem oczywiście o jego działaniach, więc my zawsze też doceniamy bardzo to, co robi.
Tak, tak.
Um, słuchaj, no powiedz, coś rzuciłeś, że płyta nowa, coś muzyka, powiedz, co będzie się działo, bo musimy wiedzieć, czego się spodziewać, co tam będziesz, co tam kombinujesz.
Co, no, to będzie dziesięć piosenek, nazywam płytę hashtag ideologia Mozilla i no, <laughs> a propos, i jest to, i to będą, nie wiem, no, ja, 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 ja mam coś takiego chyba, coś, co, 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 co odwrotnie, dwadzieścia lat temu byłem przekonany, że zmienię, zmienię świat.
O.
Teraz mm, staram się ten świat zmieniać po troszeczku, więc jestem z tego bardzo dumny.
Mhm.
To będą piosenki takie jak piosenka z miłości, która teraz jest w takiej wersji, e, gdzie gram na pianinie, ale zaprosiłem Hanię Rani, e, i to jest piosenka o, o przemocy domowej, więc będą takie piosenki, które są mi bardzo ważne.
Tak.
Produkuje ją Mateo, który tak naprawdę jest słynny, słynnym polskim hip-hopowym producentem, ale, ale jego świat syntezatorów z, z moimi piosenkami sądzę, że się fajnie klei, a, a miksuje to wszystko Marcin Borys i, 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 i jaram się jak dziecko i, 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 no i, i cieszę się, że całą jesień znowu wyjadę, tak już powiedziałem Dorocie, że może Bo, bo przed pandemią nie było mi w domu może sto dziesięć sto dwadzieścia dni w roku.
Tak. Mhm.
A teraz jest taka, mam taką potrzebę po prostu wyjechać, więc będę brał Dorotę w trasę też, ale, ale będę grał po, po prostu w maluteńkich miejscach, małych klubikach sam, a na wiosnę to zagram, przyjedzie zespół, mam nadzieję, do mnie.
A, okej.
Więc tyle, bo to się też zrobiło coraz trudniejsze. Cały mój zespół to są, to są Duńczycy i przez wszystkie lata tu przyjeżdżali, ale można sobie wyobrazić, że w momencie, gdzie już nie jesteś totalnie na topie, albo nazwijmy to, wiesz, jak to, jak, jak to, jak to można nazwać, jak to w ogóle było, no to wtedy też jest trudniej ściągać przyjaciół z Danii, gdzie są loty samolotnicze, wszystko, cała logistyka robi się coraz trudniejsza, więc, więc marzy mi się.
No tak. No jasne.
No i tyle. A jeszcze teraz w czerwcu wychodzi taka książka Pocztówki z pandemii i to jest taki temat rzeka ze mną, ale najważniejsze jest z moim świetlikiem, z moim realizatorem dźwięku, z menadżerem i z kolegami, którzy robili mi koncerty online. Więc to jest wywiad z ludźmi, którzy wspominają ten rok pandemii i jeden, jeden, jeden jest załamany, bo to może był najgorszy rok jego przez, od, przez, od lat, a drugi kolega, powiedzmy, Kudelski, mówi, że to jest jego najlepszy rok, bo jest operatorem, nagle dostał dużo zleceń, więc taka, taka, taka niszowa książka, ale, ale cieszę się do tego też.
Mhm. No tak.
No.
To czekamy. A kiedy można się spodziewać? Wiesz, kiedy premiera, czy...
Ona chyba, ona, premiera będzie chyba w czerwcu, już jest skończona, jest też okładka, więc to jest świat książki, to jest, a, a prowadzi tę rozmowę Przemek Korso, cudowny człowiek, który naprawdę potrafi słowem, słowem i, i myślę, że to, że to będzie taka, taka, taka pamiątka.
Okej. Tak.
Tak naprawdę robimy, żeby ktoś poza branży naszej muzycznej zobaczył troszeczkę, jak to jest i funkcjonuje.
Z pandemii. Czesław, super to się zapowiada. Strasznie dziękuję ci za tę rozmowę. Oczywiście czas nas goni, jak zawsze, ale mi strasznie było miło, że znalazłeś dzisiaj czas, ochotę, żeby z nami pogadać. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy się już na żywo. Na Brzeskiej to może mi się nie uda dotrzeć akurat ten weekend, bo mam szczepienia, program i tam wszystkie inne rzeczy. A...
Wiadomo, a no, to nie, nie, nie wiadomo, jak też, no, my, my tak dzisiaj no, odpoczywamy.
No właśnie, no właśnie.
Nie mogę mówić, piję wino, ale nie, nie ukrywam, że no, nie, nie zachowuję się jak, ale, ale mam nadzieję, że się spotkamy no, jak najszybciej, naprawdę też.
Na pewno ja też koniecznie i zaraz sobie naleję wina z kartonu, także cieszę się i <laughs> dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, pozdrawiam cię serdecznie.